Naszych fachowców, naszych instruktorów, którzy również zaprezentują się na ściance. Serdecznie proszę o zabranie głosu prezydenta miasta Tarnobrzega, pana Dariusza Bożka.
Dziękuję. Szanowni Państwo, witamy na uroczystości. Nie jestem do końca pewien, czy na pewno. Nazwijmy to techniczne otwarcie ścianki wspinaczkowej w Tarnobrzegu. Dlatego, że tworzymy środowisko, tworzymy w tej chwili coś, co w Tarnobrzegu, mam nadzieję, będzie żyło, funkcjonowało i pokaże, jak ważna jest ta ściana dla mieszkańców naszego miasta. Drodzy Państwo, długo to trwało, nie będę ukrywał. Długo trwało, zanim udało się dokończyć tę ściankę. Przez pewien czas atmosfera nie była sprzyjająca budowie. Niektórym bardzo zależało na tym, żeby ona nie powstała. Przy wysiłkach wielu osób. Drodzy Państwo, kiedy pierwszy raz mobilna ścianka pojawiła się w Tarnobrzegu w 16 roku, mało kto pewnie przewidywał, że powstanie profesjonalna ścianka dla ludzi, którzy albo są amatorami, albo są zawodowcami, albo chcą się nauczyć wspinać, albo już wspinają się nieomal zawodowo. Budowa tej ścianki to lata pełne emocji. I co ciekawe, środowiska z Kielc, z Lublina, z Rzeszowa, z Krakowa, Częstochowy trzymały kciuki za to, żeby ta ścianka powstała w Tarnobrzegu. Dla Tarnobrzeżan to także ważne wydarzenie, bo ja wielokrotnie spotykałem się z takimi pytaniami, kiedy wreszcie będziemy mogli się wspinać w Tarnobrzegu? No to proszę Państwa, możemy. Możemy, ale chciałbym, żeby taki dzień otwarty, takie uroczyste otwarcie tej ścianki nastąpiło w takim miesiącu, kiedy będziemy mogli już powiedzieć tak, to jest ścianka dla środowisk także wspinaczkowych. Tak jak powiedziałem, dzisiaj to środowisko w Tarnobrzegu budujemy. Są osoby, które się wspinają, natomiast są to indywidualiści. A chciałbym, żeby tu było środowisko. Patrząc po was, to widać, że zaczyn jest, drożdże są, więc będziemy mogli budować. Wiem, że jest bardzo wiele osób, które przez ten ostatni czas, przez tych kilkanaście dni wspinały się, przychodziły, ćwiczyły, próbowały. Mam nadzieję, że wszystkim towarzyszyło to, co usłyszałem od pana redaktora Nieckarza. Wow! Zresztą nie tylko od pana redaktora, od panów redaktorów, od wielu osób, którzy tu już byli, usłyszałem tylko trzy litery. Wow!
No mam nadzieję, że wszyscy to powtórzą. Dzisiaj, drodzy Państwo, jak będziecie mieli okazję podejść, może się trochę powspinać, popróbować, to będzie to wow. Drodzy Państwo, tak jak powiedziałem, chciałem, żeby to było dzisiaj takie otwarcie techniczne, po to, żeby tarnobrzeżanie wreszcie widzieli. Mamy ściankę, możemy przyjść, możemy się wspinać, możemy ćwiczyć, możemy próbować. Jak widać, są osoby bardzo młodego pokolenia, ale są i seniorzy. Przepraszam, jeden z seniorów dzisiaj nie będzie się niestety wspinał, ale obiecuję, że zrobię to i na oczach również mediów. Odpadnę, no cóż, to będzie ciekawe odpadnięcie, myślę, od ścianki. Bardzo fajnie się odpada, oczywiście, drodzy Państwo, wiedząc, że tam na dole jest ktoś, kto asekuruje. I to jest niesamowite zaufanie. To jest niesamowite, proszę Państwa, że tutaj budujemy nie tylko coś, co my nazywamy sportem, środowiskiem, ale my tutaj ćwiczymy również zaufanie do siebie. Tu muszą przyjść dwie osoby, które wzajemnie sobie ufają. Albo tego zaufania się tutaj uczą. Bo ten, kto jest na górze, musi ufać temu, co jest na dole. W jego rękach, jak w życiu, właśnie, w jego rękach jest, proszę Państwa, lina, której nie można wypuścić z rąk. Drodzy Państwo, nie będę za długo gadał, znaczy już chyba za długo gadałem, przepraszam. Więc, drodzy Państwo, dzisiaj jesteśmy po to, żeby popróbować, a nie po to, żeby gadać. Ja się bardzo cieszę, że to dzieło wielu ludzi, chociaż utożsamiane być może z dwoma twarzami głównie w mieście, że to wreszcie się zadziało, że ta ścianka wreszcie jest i możemy powiedzieć sobie, że budujemy środowisko. Budujemy środowisko wspinaczkowe. Jesteśmy w stałym kontakcie, tak jak powiedziałem, z tymi środowiskami, o których mówiłem i wspólnie zbudujemy tutaj takie środowisko, którego będą nam, myślę, zazdrościć w całej Polsce. Dziękuję również tym, którzy wykonywali. Właśnie jakoś nie widzę głównego wykonawcy, może się wspina. Więc, drodzy Państwo, stoi za. Gratuluję, bo myślę, że jak mieszkańcy Tarnobrzega jeszcze szerzej przyjdą, bo wiem, że bardzo wiele osób już tutaj było. Jak zobaczą na własne oczy, jak to wygląda, to myślę, że powiedzą, dobrze, że w Tarnobrzegu coś takiego jest. Także jak widzicie Państwo, warto mieć marzenia, bo tylko dzięki marzeniom możemy wyjść piętro wyżej. Jak się nie ma marzeń, to się całe życie będzie chodziło tylko po ziemi. Ach, może nie dokończę, a nie po ściankach. Chociaż czasem się po ściankach tylko chodzi. Dobrze, dziękuję serdecznie, drodzy Państwo, i zapraszam do tego, żeby dzisiaj popróbować. Zostawić kamerę, zostawić mikrofon i na ściankę.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Czy ktoś z państwa również chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
To za chwilkę pan Wiesław będzie również z przyjemnością informował nas o tym, co dzieje się, ale teraz bardzo proszę również o zabranie głosu.
Słychać mnie? Dzień dobry. Nazywam się Wiesław Matejczyk, jestem instruktorem Polskiego Związku Alpinizmu. Zacząłem się wspinać w 80 roku. Większości z Państwa nie było wtedy na świecie, przynajmniej z tych młodszych osób. I no, całe życie tak naprawdę związany jestem ze wspinaniem. Od jakiegoś czasu zacząłem się zajmować budową ścian wspinaczkowych, projektowaniem i wykonywaniem. I nie wiedziałem na początku, że tak się potoczą moje losy, że wspinanie to będzie to, co będę robił przez całe życie. Ale z perspektywy czasu uważam, że to nie jest czas stracony, że to, co robię, to jest naprawdę fajne, potrzebne. Na temat wspinania są różne opinie. Wiem, że pewnych osób nie da się przekonać do tego, że to jest sport bezpieczny, ale proszę mi wierzyć, przynajmniej w takim wydaniu ściankowym, skałkowym, to jest bardzo fajna, bezpieczna zabawa. Nie będę tutaj <laughs> tych sceptyków zachęcał, ale proszę mi wierzyć, jest to najbardziej chyba radosna forma aktywności, z jaką się spotkałem, z jaką Państwo mogą się spotkać. Także chętnie, jeśli będą jakieś pytania jeszcze, to odpowiem, ale zapraszam i zachęcam wszystkich do tego, żeby spróbować wspinania i no, pozostać z tym wspinaniem na całe życie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję na razie bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, pozwólcie, że do grona miłośników wspinania dołączą jeszcze Agnieszka Matysiak, Krzysztof Witkowski z Kopalni Mocy oraz Bartłomiej Łabucki i Małgorzata Mamińska z Sandomierza. Także jesteśmy wszyscy w komplecie. Czas, aby oficjalnie, uroczyście przeciąć wstęgę i otworzyć naszą ściankę wspinaczkową. Dlatego też bardzo proszę pana prezydenta miasta Tarnobrzega Dariusza Bożka oraz przewodniczącego Rady Miasta, pana Bogusława Potańskiego, również dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu, pana Przemysława Smolińskiego, o uroczyste przecięcie wstęgi i otwarcie dla nas, dla Tarnobrzeżan i wszystkich wspaniałych miłośników ścianki wspinaczkowej tą właśnie wstęgę.
Liczyłem, że ja połowę przetnę, ale Arek dokończy. Bardzo proszę. On się chętnie chowa, a... Chwila cierpliwości, szanowni Państwo.
To chodzi, to jest nadcięte. Nie wierzę.
Są ważniejsze osoby od prezydenta.
On nie biega.
Mogę pomocnika? Oczywiście, że tak. Przepraszam, ale czasami są ważniejsze osoby od prezydenta.
Również pan prezydent zaprosił pana Arkadiusza Błasiaka, który również będzie uczestniczył w przecięciu wstęgi.
Chodźcie, chodźcie. Słuchajcie, każdy z nas po kawałku ma też. Ja zacznę. Dobrze, to co? To
I zapraszam do przecięcia.
Kawałek. Drugi kawałek. Jest. Super. No i teraz tutaj temu panu. No.
I duże brawa. Szanowni Państwo, jest to wspaniała chwila, wspaniały moment, kiedy właśnie nasza ścianka wspinaczkowa już będzie działać od dnia dzisiejszego, będzie funkcjonować dla nas wszystkich, dla miłośników wspinania, ale i dla tych, którzy również będą chcieli stawiać pierwsze kroki na naszej ściance wspinaczkowej. Dlatego też za chwileczkę odbędzie się dynamiczny pokaz. Poproszę tutaj pana Wiesława Madejczyka o właśnie komentarz tych działań, które będą w tym momencie wykonywane na ściance wspinaczkowej. Bardzo proszę. Jesteśmy przygotowani. Stowarzyszenie Sportowo-Turystyczno-Rekreacyjne ATREM z panem Michałem Harnikiem właśnie będą wykonywać teraz dynamiczne pokazy, a oczywiście komentował
Jeszcze raz witam Państwa. Na ściance, co można robić na ściance? Można się wspinać oczywiście, ale to można robić na kilka sposobów. Większość z Państwa widziała transmisję z olimpiady, gdzie taki trójbój wspinaczkowy był. Może się wspinać bez asekuracji, jak tutaj nam demonstruje na ścianie, na tych tutaj zielonych. To jest taka osłabiona dyscyplina, wspinanie się bez asekuracji na ściankach, które mają nie więcej niż 4,5 metra wysokości. Oczywiście na dole tutaj nie jest wymagany sprzęt wspinaczkowy. Wystarczą buty, magnezja, drogi mają po kilka metrów, to czasami to jest kilka, ale bardzo, bardzo, bardzo trudnych. Stosowna konkurencja na olimpiadzie nazwana boulderingu. Jeśli mamy już wysoką Wyższą niż kilka metrów, tak jak tutaj 18 metrów. Żeby to bezpiecznie robić, niepotrzebny jest sprzęt, umiejętności i można to też na kilka sposobów robić. Taka najbardziej rekreacyjna forma wspinania, jak tutaj nam demonstruje koleżanka na tej ścianie, w slangu wspinaczkowym nazywana wspinaczką na pętlę, albo bardziej fachowo wspólną asekuracją, polega na tym, że stosujemy wiszące nastawy liny na ścianie. Jedna osoba wiąże się na jednym końcu liny, druga osoba na drugi koniec liny, zwisający w dół, przepina się specjalny przyrząd asekuracyjny i w trakcie wspinania tej pierwszej osoby ta druga osoba asekuruje tą pierwszą osobę, wybierając cały czas liny. No i grożą odpadnięcia, lody, w każdej chwili można być zablokowanym przez tą osobę asekurującą i być opuszczonym na dół.
Dół? To teraz tak. Złap się liny dwoma rękami. Dwoma rękami, nie bój się. Tak jest. I jedziemy.
Tak jak widać, można w każdej chwili zawisnąć na linie, żeby być bezpiecznie opuszczonym na dół.
I trzymaj. I teraz w dół. I nogami możesz sobie dół. Jeszcze raz. Poprawimy jeszcze.
Idziesz. Proszę? Chodź, idziesz.
Zapraszamy Państwa na poczęstunek. Mamy dla Was kakao, takie spodenczonki, kiełbaskę na gorąco i dlatego też na chwilę odbędziemy się bawić i sportowo, i rekreacyjnie. Też zapraszam właśnie osób już tutaj o samych wspinaczkach, ale teraz sobie wspinane rzeczy sobie również radzą i po to wspinają się. Okazuje się, że jest takie słowo jak ścianka dopiero na prowadzenie, ale wcześniej jeszcze naszego sportu, no na pewno odważny, na pewno umysłu, lepiej się nie pokonać i pożegnanie. Pożegnanie, dlatego też zapraszam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na próbowanie. A dzisiaj polecimy z ostatnim rokiem bawić się właśnie Wspinanki, tak jak mówiłem, zapraszamy do ofensywy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Finał wspinanki ma być wykonany oraz Konecki. Tego też organizator między innymi epoki pójdziową defensywa sportowej powiedział o obronie skorzystać z naszego poczęstunku. Dodam jeszcze do wstępu, że to sporo dobrze by było słodkim zapasie. Już nie tylko całe ciało, lecz również charakter. Jeżeli chcecie wspinać to najlepiej zapoznać się z podstawowymi działaniami na trasie. Mamy też sesje wspinaczkowe, zamawiając sobie przesadzkę bezpieczeństwa, witamy i zapraszamy na więcej się wspinać.